Witam serdecznie z tej strony ZaiberX. Dzisiaj porozmawiamy sobie o paktach oraz mocach wampiryzmu, czyli mechaniką zaimplementowaną w drugi sezon Diablo cztery. No dobra, zacznijmy od samego początku. Żeby mieć ogólnie dostęp do tego, trzeba rozpocząć quest sezonowy. Zaraz po jednym z pierwszych questów e, nabędziemy moc wampirzom oraz, znaczy wampiryzmu oraz będziemy mogli ją rozwijać. W momencie, kiedy będziemy mieli dostęp już do tej zakładki, warto będzie zwrócić uwagę na pakty. Pakty, jak można zaobserwować na samej górze, dzielą się na trzy rodzaje. Powiedzmy na tą koronę, kielich oraz na czaszkę. W zależności od tego, jaką mamy wartość na przedmiotach, czyli można zobaczyć przyznane pakty. Tutaj na przykład będzie cztery kielichy, jeden, jedna czaszka i to jest pięć na pięć. Może być tak naprawdę od jednego do pięciu. Więcej nie spotkało się, nie spotkałem się z większą ilością. I na przykład te przedmioty mogą być tylko częścią armoru, czyli zawsze to będzie czapka, armor, ręce, spodnie bądź buty. No i w zależności od tego, ile mamy na danym przedmiocie danych rzeczy, czyli na przykład w tym przypadku dwie korony, jedną, jeden kielich, w momencie jak przejdziemy do zakładki mocy wampiryzmu, będziemy mieli do wykorzystania tę taką ilość e, mocy. Dobra, jak odblokować te moce? Te moce odblokujemy tak naprawdę tak. Część odblokujemy questami oczywiście, to chyba dwa dokładnie odblokowujemy questami e, sezonowymi. Dwa są dostępne na tablicy, tam od żniw, oraz e, resztę odblokujemy dzięki krwi. Tą krew też oczywiście dostajemy z dungeonów, e, możemy ją dostać właśnie ze story questów, ale największą farmą, jeżeli chodzi o te questy, to są oczywiście pola żniw, czyli oznaczone tutaj tym zielonym kolorem. Tutaj robiąc aktywności i T P, naprawdę uzbieramy tego całą masę. No i w momencie, kiedy użyjemy, pojawi się nam trzy i będziemy mogli do, jedną dowolną odblokować. I to do momentu, kiedy już odblokujemy wszystkie. Jakie odblokujemy? Później będziemy mogli w ten sam sposób ulepszyć je. To znaczy, z tego co mi wiadomo, maksymalnie do trzeciej rangi. Na przykład tu można zobaczyć metamorfoza, poziom pierwszy, coś mamy na drugim poziomie, na wezwanie chowańca i wtedy po prostu statystyki się zwiększają. Te moce są bardzo fajną mechaniką, ponieważ dosyć mocno wzmacniają naszą postać od samego tak naprawdę początku gry. Tak dla przykładu coś, co ja używam. Czas odnowienia Twoich umiejętności specjalnych skraca się o dwadzieścia procent, Twoje umiejętności specjalne zadają obrażenia zwiększono o sześć procent za każdego pobliskiego wroga, któremu zadasz obrażenia z upływem czasu.
Czyli po prostu naprawdę da się tutaj robić e, totalne cuda. Niektóre są pasywne, inne są do aktywacji. No i po prostu jest tego cała masa. Dobra, no ale wyjdźmy z założenia, mam fajny przedmiot, który potrzebuję, na przykład jakiś unikat potrzebny do buildu, ale mam gówniane na niej, e, gówniane na nim pakty. Można to ominąć, ponieważ e, tak naprawdę z wszystkiego, co jest związane z wampirami, będą dropiły też przedmioty, które umożliwiają na przykład podbicie dodatkowych rzeczy. Jeżeli na przykład mamy przyznane pakty trzy na pięć, to będziemy mogli dwa wbić i to będzie w zależności od przedmiotu, który wbijemy w to, albo będzie czaszka, kielich bądź ta korona. Jest też przedmiot do resetowania, czyli na przykład nie odpowiadają nam, bo nie potrzebujemy, tak jak w moim przypadku, czterech kielichów, bym nie potrzebował. No to możemy zresetować i wbić sobie to, co będziemy chcieli. U góry widzimy podział, czyli dostępne środki. Ja z przedmiotów mam cztery korony, osiem kielichów oraz osiem e, czaszek, czyli można zaobserwować, że znacznie więcej czaszek niż potrzebuję, więc mógłbym się tutaj pobawić w resetowanie i tak p, tak żeby móc aktywować moc przedmiotu. E, moc wampiryzmu. Każda moc ma koszt aktywacji, tak jak można zaobserwować. Czyli w momencie, kiedy na przykład wybierzemy to Wiedźmie Kły, no to żeby to aktywować, to muszą być wolne dwa kielichy z ogółu tych przedmiotów. I tak mniej więcej to wygląda. Mechanizm się wydaje może troszeczkę <laughs> skomplikowany na początku, ale naprawdę bardzo szybko można go ogarnąć, tak samo z ulepszaniem. I to w skrócie by było na tyle.